Wygnanie Melchizedeka to nie jest oczywiście moja pierwsza książka na temat tego, co dzieje się w Kościele katolickim, na temat kryzysu, na temat stanu tego Kościoła. Można by powiedzieć, że to jest pewnego rodzaju dokończenie trylogii rozpoczętej książką o Lutrze, a następnie książką Dogmat i Tiara. One okazały się również w wydawnictwie Fronda, też Państwa zachęcam do ich przeczytania. Luter poświęcony był przede wszystkim historycznym korzeniom kryzysu. Dogmat i Tiara temu, co wydarzyło się w czasie Soboru Watykańskiego drugiego, a właściwie przede wszystkim teologii, która przedtem do Soboru doprowadziła, a następnie w formie rozwiniętej no, towarzyszy nam dzisiaj. Natomiast Melch- Wygnanie Melchizedeka ma trochę inny charakter. Porusza pewne wątki podobne, tam też dużo miejsca poświęcam zrozumieniu tego, dlaczego tak zwana reforma protestancka w tak dużym stopniu uderzała w katolicką mszę. Dlaczego dla Marcina Lutra i wszystkich innych reformatorów tak ważną rzeczą było pozbycie się kanonu rzymskiego, czyli ważnego elementu modlitw mszy świętej. Dlaczego musiał zniszczyć ofertorium? Dlaczego tak dużą, z tak dużą swadą, siłą i zaciętością zwalczał papiestwo, ale nie tylko w sensie instytucjonalnym, ale przede wszystkim papiestwo jako pewnego rodzaju ukoronowanie i podstawę kapłaństwa. Czyli ten wątek historyczny i ten wątek, nazwijmy go teologiczny, też jest w tej książce obecny. Ale starałem się też pójść w trochę inną stronę, pokazać, że tym, co tak naprawdę zostało stracone w latach sześćdziesiątych czy siedemdziesiątych w dużym stopniu, to pewnego rodzaju coś, co należy do stałej tożsamości, czy do pewnej części natury ludzkiej, czyli tego, że człowiek musi być ofiarnikiem i błagalnikiem. Bez tej ofiary, bez rozumienia, czym jest ofiara przebłagalna, na czym ona polega, nie jesteśmy w stanie Bogu oddawać czci i chwały. No, ponieważ ofiara została w pewien sposób zanegowana albo została strywializowana, albo zamiast o ofierze mówili, wolimy mówić o spotkaniu albo uczcie, no to z mszy katolickiej wyparowało to, co wydało, wydawało się być rzeczą najważniejszą, jej sercem, jej istotą. Samo kapłaństwo zostało w pewien sposób zachwiane. W związku z tym nie wiadomo, czym jest dzisiaj, czy kim jest właściwie dzisiaj ksiądz. Czy on jest liderem społecznym, czy on jest sprawnym kaznodzieją, czy on jest organizatorem życia publicznego, czy on jest administratorem, czy on ma wiernych zabawiać, jednoczyć wokół siebie, pobudzać do jakiegoś działania. Natomiast okazuje się, że wszystkie te funkcje mogą być wypełniane doskonale przez innych ludzi, którzy wcale, wcale księżmi, kapłanami nie są. Istotą problemu jest to, że z tego, co należało do istoty, właśnie to wyparowało, czyli ten element bycia kapłanem, czyli tym ofiarnikiem, tym, który w imieniu ludu składa Bogu cześć, składając ofiarę, jednocząc się z Chrystusem, z tą, z Chrystusem, z tą ofiarą doskonałą.
No i oczywiście jest ten element, który myślę, że szczególnie staram się pokazać w ostatniej części książki, czyli w jaki sposób ta reforma mszy przygotowana przez Pawła szóstego wpłynęła na życie katolickie. Jak to się stało, że nagle zniknęli z seminariów klerycy, że księża zaczęli masowo porzucać swoje powołanie, że ludzie przestali chodzić masowo do kościoła, że kościoły się wyludniły. No, powód moim zdaniem jest podstawowy, prosty. Zniknęła z kościołów, zniknęło z kościołów sakrum. Jak to zniknęło, co najważniejsze, to siłą rzeczy też ludzi przestało przyciągać. Odwołuję się tutaj do takiej rozmowy, którą z, na temat reformy mszy Pawła szóstego przeprowadzono pod koniec życia z Jeanem Guittonem, bardzo ważnym, znanym francuskim filozofem, nieżyjącym już zresztą, który mówi o tym, że Paweł szósty próbował za wszelką cenę doprowadzić do zrównania i do upodobnienia mszy katolickiej z ucztą kalwińską, właściwie z wieczerzą kalwińską czy wieczerzą protestancką. No, Jean Guitton to była jedna z najbliższych postaci Pawła szóstego. Myślę, że w dużym stopniu możemy ufać temu, co on mówił, temu, co przekazywał. Jeśli tak było, jeśli faktycznie taki był ten cel, no to efekty są dokładnie takie, jakich można było oczekiwać. Każdy, kto w latach sześćdziesiątych widział, w jaką stronę zmieniają wspólnoty protestanckie, musiał zauważyć sekularyzację, dechrystianizację, całkowite podporządkowanie się światu. Dokładnie to samo dotknęło Kościół katolicki i metoda i powód jest dokładnie taki sam. Skoro przyjęło się błędne wzorce, no to i efekty muszą być takie same. Na końcu, na samym końcu staram się pokazać, w jaki sposób można z tej sytuacji wyjść, jakie są drogi, czy jakie są recepty, kiedy, które pozwalają ten, ten, ten kryzys przezwyciężyć. No, tak naprawdę najważniejsza recepta brzmi tak. Trzeba wrócić do tego, co stracone, trzeba odkryć piękno i wielkość tradycji, która nam została przekazana, ponieważ ona jest równie ważna, równie zobowiązująca i równie piękna dzisiaj, jak była pięćdziesiąt lat temu, sto lat temu, dziesięć wieków temu. Ona wciąż powinna być naszym znakiem i pewnego rodzaju wskazywać nam kierunek, nawet jeśli dzisiejsze czasy tak różnią się od wcześniejszych.